Witam wszystkich. Słuchajcie, trumny niepodległości, ale na początek takie trochę kwestie techniczne. Tutaj jeden z widzów mi zwrócił uwagę, że ubliżam widzom, mówiąc, że to wy coś tam, czasami mówię, miałem w niektórych filmach, robicie tak i tak. No i on odbierał to do siebie. Rzeczywiście czasami zdarzyło mi się właśnie, <laughs> też lubię jasność sytuacji, a w tej sytuacji po prostu mówiłem w drugiej osobie, jednak moje tak zwane wy tam coś tego odnosiło się, to jest takie słownictwo retoryczne do rządzących. Oni tak tego pewnie nie obejrzą, zresztą takie rzeczy ich pewnie nie interesują, a nie do widzów lub moich subskrybentów, także jeżeli ktoś się poczuł urażony, to wy, to wasza wina i tak dalej. Będę starał się na ten temat uważać, żeby tak nie mówić, no bo rzeczywiście może ktoś to odebrać, że ja zwracam się, kto inny mnie po prostu nabroił, a tak zwanego tego starszego brata ukarali, jak to się mówi. To o starszych bratach za chwilę. No i jeszcze jedna rzecz, no ale pozytyw, jest też pozytyw w ostatnim czasie. Zacząłem oglądać filmy, oglądam kilku youtuberów z Polski i z zagranicy i się okazuje, że zaczęli stosować to samo słownictwo co ja, <laughs> starsi bracia. Ja to uznałem od początku, że tak będę ich określał. Skoro oni sami się wstydzą tej terminologii, która, tak jak my, Polacy, Niemcy, a oni się tego słowa wstydzą, to jest ich problem, nie nasz. Dla mnie to starszy bracia. Teraz zauważyłem, że wielu youtuberów już używa w swojej narracji właśnie tej terminologii. Dobra, niech będzie, ja wcale się nie napinam, że to jest po prostu skopiowane ze mnie. Nie, nie, absolutnie, niech nawet wcale nie nic podobnego, ale podoba mi się, że <laughs> mówią tą samą, stosują, jak wspomniałem wyżej, terminologię. Wracamy teraz już po tym krótkim wstępie dwuminutowym. Trumny niepodległości. Słuchajcie, trumny niepodległości. Miałem się ten temat zabrać, powiem szczerze, już dawno, bo przecież te trumny to już są od kilku lat porozstawiane po całym kraju. Ale tak się schodziło, schodziło, zapominałem. W końcu mówię, no to czas się zebrać nad trumnami niepodległości, bo jak widzimy, wszystko się, czarne chmury się zbierają, zbierają, a jakoś ani burzy, ani deszczu nie widać. Czyli tak jak mówię o kryzysie, ale to wszystko w swoim czasie. Wracam o trumnach niepodległości. No, starsi bracia z episkopatu uznali, że po prostu ten naród, a może nie wiem, to plemię, a może ta ludność nadwiślańska, no trzeba ją przygotować. Ja jestem katolikiem i wielokrotnie słyszałem memento mori, czyli pamiętaj o śmierci. I to od dzieciństwa. Ja zresztą, tak jak ja mówię, ja uczestniczyłem od dzieciństwa w różnych uroczystościach, łącznie z pogrzebami. I to nie, śmierć mi nie jest obca, nie to, że ja tam się tym fascynowałem, ale uczestniczyłem w różnych obrzędach religijnych, także nie, pamiętaj o śmierci. No i teraz ja patrzę, że starsi bracia uznali, że nas, Polaków, trzeba na to przygotować. I rozstawiają te trumny niepodległości. Tam kiedyś jak to zaczęli rozstawiać, to jeden z youtuberów próbował dowiedzieć się o cenę i krzyknął, że to kosztuje 70 tysięcy, ale okazuje się, że to kosztuje, każda taka trumna niepodległości to jest niecałe 40 tysięcy złotych. Ja tam za tym nie jeździłem, <laughs> ale w ostatnich wszystkich świętych 1 listopada, czy rok temu, już nie wiem, teraz to sam nie wiem. Jestem właśnie, jadę na cmentarz, patrzę, stoi naprzeciwko cmentarza trumna niepodległości. Później przejeżdża, pojawiła się trumna niepodległości też nie przy cmentarzu, ale jakieś, ja wiem, 200 metrów od cmentarza przy remizie strażackiej. Nie oglądałem, ale przechodziłem, nie poszedłem, mnie to nie interesuje. Powiedziałem, ja nie będę chodził tej trumny, chociaż gdyby mi ktoś zapłacił, to może bym poszedł i zobaczył, a tak nie, nawet nie chodziłem, ale wiem, że tam gra pozytywka. No i przeszedłem, rzeczywiście koło tej trumny zerknąłem, nawet solidnie zrobiona trumna, według mnie to trochę betonu, ja wiem ile to, ja wiem, z 5-7 tysięcy to może kosztowało w sumie, to maks. Ale wiadomo, biznes jest biznes. Przygotowanie ludzi też jest przygotowaniem. No tak patrzę, tak się zastanawiałem, <laughs> czemu te trumny mają służyć. Raz, tak jak wspomniałem, przygotowaniu, a dwa, to tak teraz możemy troszeczkę pofantazjować. No to chyba chodzi o to, że jeżeli wiecie, jeżeli dostaniesz rachunek za śmieci pięciokrotny, prąd pójdzie do góry, czy pójdzie do sklepu, nie będzie cię stać. Na żywność już nie mowa o lekach, bo przecież jeżeli będziesz miał wybór, załóżmy ktoś będzie chory, kupić lekarstwa, a żywność to naturalne, że kupisz żywność, bo głodny, <laughs> prawda, lepiej już zejść z tego świata z pełnym żołądkiem, można tak by to ująć. Ale co? Taka trumna niepodległości, pozytywka, tam jeszcze muzyczka gra, czyli wiesz, jeżeli to chyba taki jest przekaz dla społeczeństwa, wiesz, twój czas się kończy, no to co? No to idź, wiesz, a to zwłaszcza teraz zimy, no zimy mamy lekkie, ale jakbyśmy takie mieli mroźne, no to idź wieczorem, połóż się na takiej trumnie niepodległości, raczej do rana już będziesz sztywny. To jest taki przekaz dla nas Polaków. A jeżeli nie możesz leżeć, to przynajmniej usiądź. Dostaniesz wilka, zachorujesz, zapalenie płuc parę dni i też zejdziesz z tego świata, ale spokojnie, jeszcze możesz sobie włączyć, dopóki będziesz jeszcze nie zesztywniejesz, to włącz sobie muzyczkę, zejdziesz w takiej atmosferze miłej, sympatycznej przy muzyce, prawda? To mi też pewne, ta muzyczka, która tam gra, to też mi przyszło do głowy, że to już przetestowali Niemcy w II światowej. Przecież oni też, jak w tych swoich obozach KC, kiedy tych nieszczęśników gnali do tych komór, które wymyślili tam i tak dalej, wiadomo, co tam się później z tymi ludźmi działo, to też Gnali tych ludzi przy dźwięku orkiestry. No, nawet się nie fatygowali jakiś gramofon czy coś, tylko orkiestra grała tym ludziom, jak już szli w swoją ostatnią drogę. I chyba starsi bracia też pomyśleli sobie, że czas ten ludek przygotować. No, Polacy są zadowoleni. Ja tak pomyślałem, no 40, na takie jeszcze wezmę kwestię ceny, 40 tysięcy. Teraz wizyta u jakiegoś specjalisty to jest 300 zł za jakieś 20 do 30 minut. 300 zł, co nie? No to 40 tysięcy to by było tych wizyt, załóżmy dla jednego, to tych wizyt można było wykupić 40. <laughs> To po 400 zł, to jest około 50 wizyt, co nie? Ale przyjmijmy, że 440, czyli taka jedna trumna niepodległości, na przykład ktoś ma za 2 lata wizytę u jakiegoś specjalisty. I ja nie mówię, że to wrzucenie do NFZ-u, bo tam bez sensu, to i tak jakiekolwiek pieniądze tam pójdą, to i tak nie pójdą na żadną służbę zdrowia. Natomiast taki tylko jeden z przykładów mogę uznać, że te pieniądze można było na przykład spożytkować na Polaków. Druga rzecz, jak patrzę, te klepsydry, coraz więcej klepsydr, w ogóle bijemy rekordy. W każdym roku mamy śmiertelność, nam się zwiększa, niedługo chyba nas wpiszą do Księgi Guinnessa, także starsi bracia dbają. Rekordy śmiertelności mamy, trumny są porozstawiane, ludzie są przygotowani, ludzie się nie buntują. Zresztą ludzie zauważyłem, że w ogóle się nie buntują, uważają, że jeżeli już przyszedł czas, to żeby to się odbyło w jakoś jakimś takim spokoju, skupieniu, takim nabożnym przyjęciu losu, jaki nam tutaj gotują. To by było na tyle, no co więcej, no. Na razie. <clears throat>